Z czym się kojarzy Legnica? Oczywiście z rudym metalem, hutą miedzi i wieloletnim pobytem wojsk Armii Radzieckiej, przez co Legnica zyskała miano Małej Moskwy. Legnica to także siedziba spółki Koleje Dolnośląskie, gdzie przybyszów wita zabytkowa hala peronowa czy budynek dworca. Tu każdej doby przewija się około 6 tysięcy pasażerów.
Stacja Legnica jest drugim dworcem pod względem wielkości na terenie Dolnego Śląska, po Wrocławiu. Jest to również stacja jedna z większych w Polsce, która ma nawet więcej pasażerów niż Zielona Góra, niż Kielce, nawet niż Lublin. Tutaj zbiegają się też bardzo ważne linie, bo tu mamy ciąg linii E30, który biegnie od granicy niemieckiej do Medyki przez Wrocław, Opole, Katowice, Kraków. Także tutaj też jakby biegnie ten główny ciąg komunikacyjny europejski.
Pierwsi podróżni do Wrocławia pojechali z Legnicy bagatela 177 lat temu. A to nie koniec ciekawostek o stacji, która jest obiektem wartym odwiedzenia.
W przypadku właśnie dworca Legnica Północna nie było możliwości przejazdu pociągiem od dworca tego, na którym stoimy, czyli od Legnicy do Rawicza, ze względu na układ torowy, więc była taka dodatkowa stacyjka z dwoma peronami tutaj niedaleko naszego głównego dworca.
Historyczny dworzec i zabytkowa hala peronowa, do budowy której zużyto blisko 600 ton stali, są na liście miejsc, które warto w Legnicy zobaczyć. Jeśli poświęcimy choć jeden dzień, przekonamy się, że to miasto jest idealne nie tylko dla pasjonatów kolei, ale także architektury.
Każda epoka miała swój styl, miała swój koloryt, swoją estetykę i to wszystko widać na przykładzie także architektury w Legnicy. Spotykamy zabytki średniowieczne, renesansowe, mamy tutaj takie całkiem reprezentatywne przykłady architektury barokowej i także, no, jeśli chodzi o wiek XVIII, XIX, także XX, bo wiek XX tak mocno zaznaczył się w architekturze miasta.
Średniowieczną perłą jest jeden z najstarszych w Polsce pierwszy murowany zamek piastowski czy neogotycka katedra.
Legnicki rynek, jeden z największych w kraju, zdobią m.in. renesansowe kamieniczki, popularne śledziówki. Barokowy przepych można dostrzec m.in. w kościele świętego Jana Chrzciciela. Warte odwiedzenia jest także jedyne w Polsce i jedno z niewielu na świecie Muzeum Miedzi. Kilkadziesiąt tysięcy eksponatów zgromadzonych przez blisko 60 lat każdego roku przyciąga tysiące odwiedzających.
Można tu zobaczyć nie tylko sztukę i rzemiosło, ale również początki wydobywania tego metalu. Niezwykle imponująca jest miedziana wanna, która zawsze zachwyca naszych gości.
W zbiorach Legnickiego Muzeum Miedzi można podziwiać także inne precjoza z rudym metalem w roli głównej, np. porcelany z Japonii czy Chin, biżuterię, a także przedmioty codziennego użytku, takie jak na przykład samowary, formy do wypieków czy naczynia, ale nie tylko.
Odlewy z oryginalnych form stworzonych przez Wyspiańskiego. Malarstwo na miedzi dla miłośników sztuki współczesnej, kolekcje polskiego miedziorytu.
Miedź jest nierozerwalnie związana z Legnicą, podobnie jak ślady, jakimi przez wiele lat miasto naznaczyli Niemcy czy Rosjanie. Ci drudzy stacjonowali w Legnicy aż do 1993 roku, czyniąc z niej swoją małą Moskwę.
Legnica była bardzo ważnym punktem na mapie radzieckich garnizonów, czy tej radzieckiej struktury wojskowej. W Polsce stacjonowała tak zwana północna grupa wojsk Armii Radzieckiej i w Legnicy znajdował się sztab. W Legnicy znajdowały się struktury dowódcze tego organizmu wojskowego. To, można powiedzieć, była centrala dla wszystkich garnizonów radzieckich na terenie naszego kraju.
Z tamtych czasów wciąż żywa jest historia opowiadająca o miłości żony radzieckiego pilota do polskiego oficera. Finał tego romansu okazał się tragiczny. Złamanie zakazu i zdrada kosztowały kobietę życie. Okoliczności śmierci Lidii Nowikowej do dziś pozostają tajemnicą. Jej grób znajduje się na cmentarzu komunalnym w Legnicy, zaś na kanwie tej opowieści powstał scenariusz do filmu pod tytułem Mała Moskwa.